Kilkuset tancerzy z całej Polski prezentowało swoje umiejętności podczas czwartego turnieju tańca towarzyskiego w Brodnicy. Na parkiecie Brodnickiej Hali Sportowo-Widowiskowej królowały m.in. walce, tanga, samba, rumba i czacza.
Organizatorami są Urząd Miejski, Brodnicki Dom Kultury i Studio Tańca Konrada Drobotki. Przyjechało do nas dzisiaj ponad 30 klubów tanecznych z Polski Północnej. Ten turniej odbywa się przy współpracy z Federacją Tańca Sportowego Polski Północnej. Więc gościmy dzisiaj kluby m.in. z Gdańska, z Gdyni, z Warszawy, z Iławy, z Bydgoszczy, z Torunia, z Warszawy, z Łodzi. Cieszy nas przede wszystkim to, że na bloku pierwszym, czyli od godziny 11, 180 tańcerzy bierze udział, czyli ta kategoria nam rośnie, czyli ziarno jest już rozsiane dobrze w Polsce Północnej. Wróży to dobrze przede wszystkim dla turnieju.
More than just a boy's occasional friend and a toy that longs to go where it's more than pretend.
Tańczymy razem już od jakichś 3 lat. Na turnieje jeździmy praktycznie tydzień po tygodniu. No, taniec jest dla nas na przykład sposobem na życie. Jest naszym sposobem na życie. Mamy treningi 5 razy w tygodniu, więc to jest na pewno jakiś sposób na spędzenie czasu. No i
Tak, często prosto ze szkoły jeździmy na treningi, bo naprawdę chcemy zajmować dobre miejsca na turniejach, więc na razie akurat miałam kontuzję, więc chwilę nie byliśmy na turniejach, aczkolwiek już dajemy radę powoli.
Najważniejszym kryterium sędziowskim jest rytm, ale oprócz tego oczywiście technika taneczna, czyli praca stóp, praca kolan, praca bioder, całego korpusu. No i oczywiście nie tylko rytm, ale muzykalność danej pary. Więc tych kryteriów jest rzeczywiście dużo i tancerze dużo muszą trenować, żeby każde z nich zostało wypełnione. Każda z par, w zależności od poziomu, musi nazbierać punktów i pudeł. Na każdym turnieju dana z par ma zapisywane te punkty i pudła w bazie. W najniższej klasie tanecznej trzeba uzbierać 3 miejsca na podium, w najwyższej aż 8. I każdy z takich turniejów punktowych właśnie umożliwia podwyższenie klasy danej parze. Jestem tu już po raz kolejny w Brodnicy i każdy z turniejów organizowanych tutaj przez Brodnicki Dom Kultury jest bardzo dobrze przygotowany i pod względem technicznym, i pod względem, no, praktycznie pod każdym względem. Puchary, nagrody, pary zadowolone zazwyczaj wyjeżdżają tutaj stąd.
Puchar burmistrza tegorocznej edycji turnieju przypadł w kategorii powyżej 15 lat parze z klubu Latino Gdynia, a w kategorii poniżej 15 lat parze z Akademii Tańca Smołt Gdańsk.
Wspaniałe, energetyczne tango. Dziękujemy.